Serdecznie witamy wszystkich miłych gości. Chcemy Wam dziś sprawić wiele chwil radości. Zatem prosimy, niech każdy posłucha i w zadumie wielkiej nadstawi swego ucha.
Opowieść nasza przed laty się zdarzyła, a Boga, człowieka, Jezusa dotyczyła. Jak to na siebie wziął wszystkie nasze troski, oglądajcie uważnie, wyciągnijcie wnioski.
Zapraszamy więc każdego, malca i dorosłego, nie tylko do oglądania uważnego, ale bardziej jeszcze, by w modlitewnym milczeniu wszystkie swe rany i bóle przerzucić na Niego.
Jestem Asia i boję się wojny. Słyszałam, że jesteś bardzo hojny. Zabierz strach mój i daj uspokojenie.
Przyjdź, moje dziecko, dam ci ukojenie.
Jestem Zosia, mała gosposia, słabe i kruche mam relacje w rodzinie.
Chodź, moje dziecię, przyszłaś w dobrej godzinie.
Dzięki Ci, Boże mój, za ten krzyż, który Jezus cierpiał za mnie. Jezus cierpiał za mnie. Dzięki Ci, Boże mój, za ten krzyż, który Jezus cierpiał za mnie. Jezus cierpiał za mnie.
Jestem Stasiu, mam lat dwadzieścia. Na boisku byłem wielki debeściak, jednak karierę przerwała choroba.
Oddam ci zdrowie, bo mi ciebie szkoda.
Jaka prawda jest o świecie? Szukam dużo, aż to męczy.
Mi zadawaj te pytania, ja wiem wszystko, dam odpowiedź, sam na śmierć się zamęczysz.
Nie dziękuję, samodzielny jestem, nie będę cię dręczyć.
Prawda jedyna, słowa Jezusa z Nazaretu, że swego Syna posłał z niebios tu na świat, aby niewinnie cierpiąc za nasze grzechy, w pochlebieniu przyjął winy wszystkich
Jestem w ósmej klasie, zaraz egzaminy, przytłaczają mnie o przyszłości rozkminy.
Przyjdź, mój synu, dam ci motywację, pokonam niepokój i rozpalę pasję.
Dzień dobry, jestem Ola, w smutku pogrążona, bo zmarła bliska mi osoba, mama moja.
Nie płacz, dziecino. Mama twoja patrzy z góry. Chcemy, by twa radość wzrosła ponad chmury.
Dzięki Ci, Boże mój, za ten krzyż, który Jezus cierpiał za mnie. Jezus cierpiał za mnie. Dzięki Ci, Boże mój, za ten krzyż, który Jezus cierpiał za mnie. Jezus cierpiał za mnie.
Jezu drogi, nie chcę grzeszyć, a nie wychodzi. Co rusz ranię Ciebie, siebie albo innych ludzi.
Bądź wytrwałą, córko moja, cierpliwą wielce. Kiedyś dam ci świętość pełną, a dziś siły więcej.
Jezu Panie, czy Ty chodziłeś do szkoły? Nudzę się tu strasznie, a wszyscy to matoły.
Proś mnie, a dam ci wszystkiego zrozumienie, nawet radość z nauki i kolegów wiele. Idź i nie grzesz więcej, to do każdego zaproszenie.
Zostaw mnie w spokoju, giń, to przez ciebie moje sumienie niespokojne bywa.
Poczekam cierpliwie, aż o pomoc poprosisz.
Czekaj, czekaj, głosu twojego nie potrafię znosić.
W grobie złożono Jezusowe ciało, które za ludzi tyle wycierpiało, lecz dnia trzeciego, gdy przyjdzie świtanie, znów żywy wstanie.
Uwierz w Jezusa, przecież On za ciebie umarł. I z miłości do nas przyszedł na ten świat. Błogosławiony ten, kto wierzy, choć nie widział. Zaufaj dziś Bogu, a na wieki będziesz żył.
Taki to sens tych wydarzeń minionych, które na modlitwie teraźniejszymi się stają. W wolności swej, siostro i bracie, decyduj w potrzebie, kto zbawcą twym będzie, Jezus czy ty sam dla siebie.
A jeśli wiesz dobrze, gdzie ratunku szukać zbawczego, pójdźże na wielkanocne święta do kościoła swojego. Tam od Wielkiego Czwartku, wieczora ciemnego, upraszać będziemy ratunku dla serca i ciała Twojego.
Pójdź i zachwyć się bardzo miłością Jezusa, który nad życie swe własne ukochał cię wielce. Niech miłość ta do płaczu cię tak bardzo wzrusza, bo dla ciebie zawisła na krzyżowej belce.